Czołem miłośnicy dobrego designu.
Cześć, witajcie. Zapraszamy Was na specjalny jubileuszowy przedświąteczny odcinek, w którym chcemy z Krzyśkiem trochę podsumować ostatni rok, a także kampanie, w których braliśmy udział w ostatnich tygodniach.
Dzisiaj, Maćku, w świątecznych nastrojach, w świątecznym klimacie i wyglądzie zrobimy podsumowanie, tak żeśmy powiedzieli.
A myślałem, że zrobimy wrażenie. Mam nadzieję, że zrobimy jedno i drugie po prostu.
A no to z tą muchą to ty robisz dobre wrażenie, nie?
No tak, no bo to jest, wiesz, no w końcu to jest jubileuszowy 30. przedświąteczny odcinek rzeczywiście.
Tak, i 9 miesięcy działalności naszego kanału za nami.
Czyli tak, czyli w zasadzie ciąża, no jeszcze nie przenoszona, ale już jesteśmy na finale.
Wiemy, co się urodziło, albo co się urodzi i w związku z tym no, mamy za co dziękować naszym wszystkim uczestnikom, subskrybentom, uczestnikom, którzy oglądają nasze filmy i no, chcemy Wam podziękować serdecznie za Wasze aktywności, bo przecież tak naprawdę nieraz już nas ukierunkowały, gdzie mamy pójść, w którą stronę z naszymi filmami.
Tak, zdecydowanie. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie tak właśnie było. Chcemy, żeby to wybrzmiało na początku tego filmu. Ta nasza wdzięczność przede wszystkim w stosunku do Was faktycznie, bo mamy takie poczucie z Krzyśkiem, że Wy tworzycie ten kanał. Ja wiem, że to brzmi dość banalnie, bo to wiele osób mówi, ale my tak naprawdę myślimy i mało tego, mamy na to twarde dowody. Bo ten kanał do tej pory przez te 9 miesięcy rozwija się w sposób naturalny, organiczny, bez jakiejkolwiek promocji, co oznacza, że wy wszyscy w ilości ponad 1300 już w tej chwili subskrybentów zrobiliście to tylko i wyłącznie dlatego, że zainteresowało czy zaintrygowało was to, co się tutaj dzieje.
Mhm.
A to oznacza dla nas z kolei, że idziemy we właściwym kierunku i bardzo nas to cieszy, naprawdę cieszymy się jak dzieci tym, że taką fajną społeczność udało nam się stworzyć wokół tych naszych działań.
To jest bardzo cenne. No poza tym, Maćku, rok się kończy. Okazuje się, że wokół naszego projektu kanałowego, YouTube'owego mamy trochę nawiązanych współprac z różnymi firmami, które wsparły ten nasz cały projekt i pod którymi, jak to mógłbym powiedzieć uczciwie, nie wstyd się podpisać.
Tak. Tak. No zdecydowanie tak jest, bo słuchajcie, skorzystaliśmy z takiego prostego klucza tutaj, mianowicie Nic nie musimy, prawda? I nie czujemy się zobowiązani wobec kogokolwiek, czymkolwiek na tę chwilę.
No tak.
Chcemy, żeby tak zostało na przyszłość również. I wszystkie te współprace z każdą z tych marek, z którymi nawiązaliśmy współpracę, to były współprace przede wszystkim oparte na naszych wieloletnich wcześniejszych doświadczeniach. I wtedy się odzywaliśmy do jakiejś marki, kiedy po prostu znaliśmy ją w boju, wiedzieliśmy, że się sprawdza i że z czystym sumieniem możemy ją Wam polecić. Albo odezwały się do nas jakieś marki i wtedy sobie sprawdzaliśmy, czy rzeczywiście utrzymamy ten poziom wiarygodności wobec samych siebie. Jeżeli tak było, to ta współpraca gdzieś tam funkcjonowała.
No i wartość naszych kolejnych odcinków, w których będziemy mówili o firmach, o produktach, które no, sami też używamy, no, będzie miała wymierną wartość dla oglądających, tak?
Taką mamy nadzieję, tak.
Bo nie rozczarujecie się tym, co Wam polecimy, a będziemy mogli też wyrazić się jako naprawdę osoby, które używają wiele rzeczy przez lata, lata, no przecież wspominając o firmę Osmo czy Milesi, no to są firmy, które na naszym warsztacie już od wielu, wielu lat są i możemy naprawdę podzielić się swoimi doświadczeniami, nie?
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie. To, co też ważne szalenie w przypadku tych nawiązanych współprac z tymi markami, to takie dwie kwestie mi przychodzą do głowy. Pierwsza podstawa jest taka, że też będziemy czuli wsparcie naszych partnerów, nowych, mogę tak powiedzieć, w tym przypadku, bo to, że korzystaliśmy z tych sprzętów, to nie znaczy, że byli to nasi partnerzy w sensie takim, że wspierali kanał. Teraz już tak, mamy nadzieję, będzie. I dla nas to jest też spora ulga, ale też szansa na rozwój tego kanału i na to, żeby on trwał w przyszłym roku, bo nie będzie to dla nas wyłącznie koszt, tak jak do tej pory było najczęściej. Natomiast druga rzecz w kontekście tych współprac to to, że słuchajcie, dla nas po prostu marki nabrały twarzy konkretnych ludzi, którzy za tymi markami stoją, którzy się do nas odezwali, którzy nie żałują nam bardzo fajnych informacji zwrotnych. Bardzo dużo się od Was uczymy w wielu dziedzinach.
Po prostu takiego wsparcia, nie?
Takiego wsparcia czysto ludzkiego. Jesteśmy Wam szalenie wdzięczni, Wam ludziom z poszczególnych marek, z poszczególnych firm, za to, że widzicie w nas potencjał, że chcecie z nami współpracować, bo to, co robicie, dla nas oznacza taki wzajemny szacunek i to jest naprawdę kluczowe w tym, żeby człowiekowi się chciało kolejnego dnia wstawać i robić to co robi.
Dalej pracować. No wiesz co, dla mnie miłym akcentem, Maćku, na koniec roku była propozycja, którą żeśmy przyjęli od firmy ryobi, żeby zostać super ambasadorami w akcji przedświątecznej, którą prowadzimy jeszcze chwilę aktualnie.
No tak, no to w ogóle fenomenalna sprawa. Tak. Tak, to się nazywa kampania My ryobi. Kampania tym razem związana z tworzeniem ozdób świątecznych.
Tak.
No, słuchajcie, strzelił nas taki zaszczyt, niesamowite to jest. Zostaliśmy super ambasadorami kampanii. Krzysiek jest szefem ekipy zielonej, ja jestem szefem ekipy czerwonej.
Zielonej, tak.
Obaj mamy po 20 ambasadorów marki.
którzy tworzą te ozdoby świąteczne. Powiedz, jakie masz odczucia odnośnie tej akcji?
No ja w ogóle to ci powiem, że się wkręciłem, bo wiesz, lubię interaktywność na social mediach.
Tak.
No i tak wiesz, z każdego rana sobie wstaję albo wieczorem, czasem nawet w warsztacie, jak złapię zasięg, no i komentuję, jestem z ludźmi. Okazuje się, że wiele osób pisze po prostu nawet tak na maila tego Jana Cieśli, dzieląc się swoimi rzeczami, które tworzą.
Mhm.
Wczoraj zrobiłem post taki inspirujący, gdzie zapytałem się, co robicie, czy robicie jakieś ozdoby świąteczne własnymi rękoma. Okazuje się, że tam poszło tyle, że wow, mówię, no super, po prostu świetna akcja.
No.
No i bardzo dobry odbiór.
Czyli masz dobry odbiór.
A poza tym, Maćku, ja lubię jednak, stwierdzam jednoznacznie akcję w tym kontekście Zero Waste, że nie wytwarzamy śmieci, a odwrotnie przetwarzamy śmieci na rzeczy, które później jeszcze nam służą. Nie? No, dzisiaj taki właśnie mam przykład, że byłem w palarni zapalić w piecu samego rana, no i patrzę, leży kawałek w kotłowni.
Czy w kotłowni byłeś, bo palarnie to są na dworcach PKP chyba. Chyba jeszcze są, nie wiem, bo ja nie palę.
Chyba nie, bo już się nie pali <laughs> publicznie. No i wiesz co, no i leży kawałek, wiesz co, obrzynka takiego z jesionu.
Chyba się już nie pali. Mhm.
Tutaj z jednej strony korniki, z drugiej jeszcze ładny jesion. Ty, no i pach, i zrobiłem fajne rzeczy.
Mm.
Nie będę spoilerował, bo no, zapraszam na stronę naszą i do kampanii.
No właśnie, nie spoileruj, bo to jeszcze kampania trwa. Do grupy More Than DIY was zapraszamy, bo tam się to wszystko dzieje.
Tak, zobaczycie, co można zrobić z takich rzeczy.
To jest co, cieszy mnie bardzo twój pozytywny odbiór tej akcji. Ja powiem ci szczerze, że ja się stresuję, bo też robię tak jak ty, to znaczy jak tylko otworzę oczy, jak wrócę sobie z rozruchu i zjem śniadanie, no to oczywiście sprawdzam na Facebooku, co tam u ludzi słychać i myślę sobie, rany boskie, jak jako superambasador ja przekażę coś kreatywnego i twórczego ludziom, którzy robią takie rzeczy, słuchajcie, tam są takie pomysły na ozdoby, jest taki poziom kreatywności, że ja naprawdę nie wiem, jak mogę wam dorównać, więc naprawdę jesteście po prostu niemożliwi.
Bo... Aha. No, zgadza się, że no mają ludzie naprawdę fajne pomysły, ale to nie ma co się, Maciek, stresować. No to chodzi o to, żeby też się inspirować od ludzi, no.
No tak, no ja oczywiście się inspiruję i to jest dla mnie, słuchajcie, to jest dla mnie jazda, jeżeli chodzi o media społecznościowe, w przypadku takich grup jak More Than DIY, czy w przypadku takich fanpage, jakie my mamy, że tutaj w zasadzie się prawie nie spotyka malkontentów, nie?
<laughs> Wiesz co?
Takich ludzi, których sensem życia jest wejście po to, żeby sobie zrobić przyjemność tym, że się kogoś zgasi, albo że się komuś coś tam jakąś kłodę pod nogę podłoży.
Tak, ty, no właśnie, rzadko, rzadko, tak.
Tutaj tego kompletnie nie ma. Tutaj każdy tylko stara się zainspirować tym, co robi ktoś inny, podzielić się tymi rzeczami, które robi, nie kryje tego dla siebie i to jest po prostu cudowna energia. I to jest ta cudowna energia numer jeden, ale drugie, też wspomniałeś o ważnej rzeczy, Krzysiek, mianowicie coś, co mnie też jest bardzo, bardzo bliskie, bo przecież jako leśnik z wykształcenia, no to zostałem wychowany w taki sposób, żeby szanować przyrodę, naturę. Takie zjawisko mnie zastanawia, słuchajcie.
Mhm.
Jeszcze nie tak dawno filozofia Zero Waste to była rzecz, która tak, po pierwsze było to niezrozumiałe dla większości ludzi, nie? Nie wiedzieli, co to w ogóle ma oznaczać. Potem stało się to takie ekscentryczne, takie troszeczkę, tak, to dla jakichś takich, wiesz, prawdopodobnie tylko wegetarianie jeżdżący na rowerach wiedzieli, co to znaczyło.
Brzmiało obco. Futerianie, czy tam jakieś to jeszcze bardziej egzotyczne.
Frutarianie jacyś, tak. Potem się okazało, że to było w dalszym ciągu niszowe, ale jednak już to ludzie zaczynają kojarzyć, rozpoznawać i, jak się okazuje, szanować. A w tej chwili jesteśmy na takim poziomie rozpoznawalności tego zjawiska, <clears throat> że duże firmy, duże marki, duże nazwy chcą to zjawisko wspierać. I ja, powiem szczerze, miałem takie podejrzenia, że w tym tkwi oczywiście jakiś haczyk, no bo to wiadomo, że jak coś jest modne, fajne, to niektórzy chcą to wykorzystać po to, żeby się promować.
Na chwilkę, jak to mówią. No.
Żeby jakby wesprzeć swoją markę. Ale tutaj w przypadku tej kampanii ryobi Zero Waste widzę ogromny sens, bo starają się promować działania, które mają przede wszystkim zredukować naszą konsumpcję, słuchajcie, bo przecież mniej śmieci oznacza na początku kupię mniej. I to w przypadku dużych firm, no to jest absolutnie unikatowe zjawisko. Więc ja jestem optymistą, patrzę z optymizmem nie tylko w przyszły rok, ale też generalnie w przyszłość, bo jeżeli duże firmy widzą sens w takich działaniach, no to po prostu świetnie rokuje.
Tak. Wiesz co, po prostu buduje się w ten sposób świadomość społeczną, społeczna przechodzi na większe tkanki społeczne, czyli firmy, no i super, to w dobrym kierunku zmierza.
Mhm.
I myślę, że, wiesz co, ja myślę i nawet mam, Maćku, nadzieję, że ten post, wręcz mam nadzieję, że ten post, który pokazał nam, jak miał ten Kuba Kleszyk.
Wręcz. Tak. Kuba Kleszyk, tak. Kuba Kleszyk.
To słuchajcie, to była taka rzecz, że no gość wziął papier, w którym były zawinięte prezenty, czy też narzędzia, tak, od ryobi.
Mistrzostwo. Tak. Które otrzymał od ryobi, tak. Mhm.
No i słuchajcie, on tam zrobił z tego rzeczy. Po prostu zrobił z jednego kawałka jeszcze jedną torbę do pakowania prezentu, z łańcuch na choinkę.
Mhm. Łańcuch na choinkę zrobił, tak.
No i teraz, wiesz, ja miałem szybkie przejście do tego obrazu, który czasem Widzę, jak tak gdzieś tam przejeżdżam, bo no, nie stołuję się.
A, tak czekałem, czy powiesz.
No ale wiesz co, dobra, okej, ale czasem widzę kawę.
Zdarzy ci się maka wciągnąć, Krzysiek.
Nie no, to przesadziłeś lekko teraz.
Nie?
Nie, no kawę czasem wypiję. No dobra, okej, czasem kawę wypiję.
Okej.
No i słuchajcie, i dostaję kawkę, patrzę, tam jeszcze ktoś coś kupuje, jakieś inne rzeczy.
Dobra. 3 serwetki, 4 patyczki do mieszania, tacka, jedna torba, druga torba, karton i
Ty, do tego zapomniałeś jeszcze o reklamówkach dwóch. Przyjdź za tydzień albo kup jeszcze to i tamto. Nie, no po prostu to jest koszmar. Ja mam nadzieję, na taką szczerą nadzieję, że ten nurt zniknie.
zniknie. Tak, tak.
No, bo to jest
No też mamy taką nadzieję. No będziemy krytyczni, słuchajcie, będziemy, no może jesteśmy troszeczkę z Krzyśkiem tacy zapalczywi w tym, ale są rzeczy ważne i są rzeczy ważniejsze.
smutne.
Moim zdaniem to są rzeczy ważne, dlatego trudno. Jeżeli się to komuś nie podoba, co mówimy, no to jest nam przykro, ale i tak będziemy o tym mówić, bo jest to zgodne z naszymi przekonaniami i z tym, w co po prostu wierzymy, więc tak będziemy temat ruszać.
Tak. No, to by było tyle. A Maćku, o właśnie, no ty, no pierwsze doświadczenia za nami, 9-miesięczne.
Wróćmy do kanału.
No i co? Bo ty zaczynasz, dobre, jakieś trudne?
Czy to 9?
Zacznij.
No więc ja mam takie swoje spostrzeżenia. Tak, po pierwsze zaczęliśmy z realizacją filmów w taki sposób, że mieliśmy oczywiście wcześniej przygotowane pomysły na pierwsze filmy. Nawet pod tym kątem rozpoczęliśmy pewne realizacje. U mnie to się zaczęło z łazienką, nie wiem czy pamiętasz, jeden z pierwszych filmów.
Ty, no tak, to były takie odcinki na bogato.
<clears throat> Na bogato.
Bardzo bogato.
Najpierw sfilmowaliśmy realizację Łani we Wrocławiu.
Tak, od tego poszło.
I to jest, słuchajcie, może to powinienem powiedzieć wyraźnie na początku. Słuchajcie, to nie jest tak, że my wymyśliliśmy sobie, że zrobimy film i pod kątem filmu tworzyliśmy realizację, która tam była gdzieś tam patykami podparte z tyłu, jakieś styropianowe historie.
No tak.
Nie, słuchajcie, my najpierw mamy realizację dla żywego człowieka, dla klienta zwykle. Robimy te rzeczy wszystkie w stolarni, przygotowujemy i jak jedziemy na montaż, to zostawiamy klientowi to tak, żeby potem nie trzeba tam było wracać, bo przecież są to nasze pieniądze.
No a jest to inny model niż prezentowany na kanałach, no, że czasem po prostu tam tak lepiej nie zachodzić w tamte miejsca.
Na kanałach to nie zauważyłem, ale w telewizji już tak.
No to ja mówię o kanale telewizyjnym, a nie mówię tego tak bo miałem doświadczenie kiedyś widzieć parę, dokładnie 3 domy po takich realizacjach i szczerze wam powiem, że zawsze mnie to mierziło, jak tak może być.
<clears throat> To bywa różnie. Oj, to
No.
nie patrzmy na innych, zastanówmy się, jak jest u nas. My pewnie też mamy rzeczy, no pewnie można jeszcze jakieś rzeczy poprawić, natomiast zaczęliśmy od tych dużych realizacji, bo była realizacja Łani, potem następna seria to był remont tej mojej łazienki.
No jest bardzo dobrze, Maćku, jest bardzo dobrze. No.
No to były naprawdę grube rzeczy do zrobienia.
Następnie drzwi poszły w tym domku nad wodą u Marzeny.
No Jezu, cudowne to było, ten domek.
No, cudowne. Ale to też nas nauczyło, że no, Takie realizacje przy naszych możliwościach, <clears throat> no to niestety nie będziemy ich robić często, tak jak zamierzaliśmy.
I bez dodatkowego budżetu na filmy. Mhm, tak.
One będą jak najbardziej, ale będą po prostu ukazywać się rzadziej i będą <clears throat> no też chyba inaczej będziemy podchodzili do wielkości tych wyzwań, które będziemy się podejmować w tych filmach, nie?
Mhm. Tak, ale jest jeszcze jeden powód tego zjawiska, bo okazuje się, że jeżeli chce się tworzyć kanał dla ludzi, a przecież po to to robimy, w tym przypadku w większości jednak dla majsterkowiczów, czyli osób, które no, nie mają, umówmy się, wielkiej stolarni, w której sobie przywiozą metr sześcienny drewna i robią z tego blaty albo jakieś inne skomplikowane rzeczy. Chcielibyśmy po prostu skupić uwagę na takich drobniejszych realizacjach, mniejszych, które będziecie w stanie wykonać w ogromnej mierze własnymi rękami w takich niedużych pracowniach, jak chociażby ta nasza. O czym zresztą był ostatni odcinek na kanale, czyli o stworzeniu sobie takiej przydomowej, niedużej pracowni w małym pomieszczeniu.
Tak, i to w sumie jest dobry kierunek, bo okazuje się, że <clears throat> filmy, które poszły na naszym kanale, właśnie takie z cyklu poradnikowego, one się cieszyły największym zainteresowaniem waszym.
No tak, tak, jest to dla nas w ogóle szokujące.
Tam jest temat, który poruszyłeś o cegle, jest film o blacie, czyli o odrestaurowaniu, odświeżaniu blatów olejowoskami i no tak.
Tak. O blacie. Mhm. Mhm. Najpopularniejsze dwa odcinki. Do tej pory zachodzimy w głowę, dlaczego akurat te, ale no widocznie tak miało być. Nie zmienia to faktu, że jesteśmy strasznie wdzięczni za to, że to śledzicie i że mają tak dużo odsłon te filmy. To jest bardzo cenne faktycznie.
Także to jest kierunek dla nas, w którym będziemy na pewno teraz zmierzać w tym przyszłym roku częściej niż, jak już wspomniałem, do tych takich szerokich, na bogato odcinków.
Mhm. Mhm. Mhm.
No,
A masz jakieś swoje takie najbardziej ukochane wspomnienie z tego roku realizacji? O jakiś konkretny film?
no wiesz co, drzwi do domku dla Marzeny.
Dla Marzenki. No to była jazda.
Zielone drzwi. To jest super, no po prostu, no właśnie, to jest Zero Waste, to jest właśnie akcja Zero Waste.
To była jazda, tak.
Pewnie te drzwi to by już nie jeden pociął, wywalił, spalił i tam w ogóle, a my żeśmy naprawdę, w sumie dała nam Marzena okazję, a żeśmy po prostu ją wykorzystali dobrze.
Tak, tak, to z pewnością. No taki upcykling. No mamy nadzieję, że zrobiliśmy. Przede wszystkim Marzenka nam dała wolną rękę.
No.
Miała ogromne zaufanie do nas, za co, Marzenko, Ci bardzo dziękujemy, bo jesteś po prostu cudownym klientem. Takich klientów sobie życzymy zawsze. No bardzo artystyczna dusza, umówmy się. Zresztą oboje z Rafałem, prawda?
Mhm.
Tacy ludzie rozmiłowani w takich pięknych rzeczach. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda ten ich dom nad jeziorem, to koniecznie zajrzyjcie do tego odcinka. O tym, jak sprofanowaliśmy pewne drzwi.
Tak, drzwi. To jest gdzieś koło czerwca.
No. Mhm.
Czerwiec chyba zdaje się, nie? Ten, tak.
Zdaje się tak. No, ja nie mam jakiegoś takiego jednego faworyta, jeżeli chodzi o filmy, bo ja mam naprawdę mnóstwo fajnych wspomnień z wielu filmów.
Mhm.
Aczkolwiek no, zachodzę w głowę, dlaczego akurat ta cegła, która przecież nie kojarzy się do końca z nami. Chociaż no, jest rustykalnie, tak? Nawet tutaj u mnie w pracowni są te cegły na ścianie. Bardziej byliśmy kojarzeni do tej pory z ekostolarką, ale okazuje się, że słuchajcie, że kanał, który się nazywa Pomysły na dobry design, to był dobry kierunek, bo można szerzej poruszać tematy.
Tak, bo dość szeroko nam otwiera drzwi na różne tematyki, nie?
Tak, tak, dokładnie.
No.
Mhm. Okej, słuchajcie, chcemy może tak w podsumowaniu już tego odcinka podkreślić to, że dla nas bardzo ważne są relacje, bardzo ważne są relacje z Wami. W tym roku one były mocno oczywiście ograniczone. Te eventy, na których byliśmy, to były eventy jakieś zupełnie egzotyczne, bo z tymi wszystkimi ograniczeniami, no to Was też nie było dużo, bo nie było takiej możliwości.
No tak.
Ale okazuje się, że jednak był to rok wygrany dla nas w gruncie rzeczy, bo i nawiązanie nowych relacji tych wirtualnych, i nawiązanie nowych relacji, tak, z markami, za którymi stoją konkretni ludzie, no to dla nas było odkrycie, wielka nagroda.
Współpraca. Mhm.
Słuchajcie, jesteśmy naprawdę szalenie, szalenie wdzięczni za to, za każdy wasz taki przejaw zainteresowania, zwykle jednak pozytywnego, bo głównie takie dostajemy, prawda? I myślę, że chcemy na koniec tego odcinka przede wszystkim wam wszystkim się pokłonić głęboko i podziękować za to, że jesteście. A także, co, Krzysiu?
No co, ponieważ dobrze to rokuje dla naszego kanału, więc w przyszłym roku na pewno będziemy dalej się rozwijać i działać dla waszych potrzeb. I co, no życzymy wam, bo przecież święta i Nowy Rok, Maćku, więc no zapasem, więc tak, dzisiaj Wigilia, więc cóż, życzymy wam po pierwsze zdrowia,
Z zapasem, tak, w zasadzie dzisiaj Wigilia. Mhm. Mhm.
pogody ducha, w miłych, w dobrym takim towarzystwie oczywiście świąt, które już są przed nami, a żeby ten czas był też taki refleksyjny dla was, bo jest nad czym myśleć po tych zmianach, jakie mieliśmy w tym roku, wiesz, w naszych takim codziennym życiu.
Mhm.
Cóż, no a w przyszłym roku, Maćku?
W przyszłym roku, żeby nas wszystkich wypuścili z więzienia, żebyśmy się mogli spotykać nie tylko w wirtualu, jakkolwiek oczywiście są to cenne dla nas spotkania, ale żebyśmy też mieli okazję spotykać się podczas różnych wydarzeń na zewnątrz.
No to,
Żeby to był rok kreatywny, słuchajcie, bo mam takie wrażenie też, że ta pandemia niesie ze sobą jedną bardzo pozytywną rzecz, mianowicie trochę się zatrzymaliśmy w miejscu, w związku z tym, że mniej pracowaliśmy, to też zaczęliśmy dostrzegać wartość czasu, który mamy po prostu, tego, który możemy spędzić z własnymi dziećmi, z własnymi rodzicami, z przyjaciółmi, z naszymi partnerami. I wiele osób odkryło dzięki temu nadmiarowi wolnego czasu, jeżeli w ogóle można ukulać taki termin, takie rzeczy jak hobby, jak majsterkowanie, I chyba w tym kierunku gdzieś tam będziemy wspólnie z Wami podążać.
no tak. I wspierać, będziemy zawsze wspierać naszymi pomysłami, że to jest dobry kierunek, w tym właśnie zmierzajcie, więc cóż.
Także jak najbardziej. Mhm. Więc wesołych świąt, kochani. Bardzo, bardzo udanego przyszłego roku. Na pewno będzie lepszy, bo przecież nie może być gorszy niż ten. I co? Bądźcie z nami tak jak my. Cały czas będziemy się starać być z Wami. Do zobaczenia.
Więc do zobaczenia w kolejnym roku i w kolejnych odcinkach.
Cześć.
Taka końcówka ciąży, która dała nam dobre rezultaty, bo na tą działa...
No bardzo dobre.
Wow! Uwaga.
Dobra, czyli powtórka z rozrywki.